Halo, halo, witajcie z tej strony Leh i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj ze mną Izak.
Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć, cześć. I zagramy w Granny Simulator, czyli symulator babci. Jedna osoba jest babcią i musi wy wykonać swoje zadania, a druga osoba jest dzieckiem i musi zabić babcię. Tak w skrócie. Także zaczynamy.
No, dokładnie. Gra, gra osiemnaście plus najwyraźniej.
Go. Go ready. I jedziemy.
Tak jest.
Dobra.
Ostatnio było jeden do jednego w sumie, nie?
Jeden do jednego?
No. No, ty zabiłeś babcię, ja zabiłem babcię.
No tak, tak. Ale jakby patrząc na taski, to...
No ale wiesz, nie wykonałeś tasku do końca.
No dobra, dobra.
Jakby na to nie patrzeć. Gdzie jesteś, Leszek?
Zaraz, zaraz będę. Sekunda.
Ała, ty, wszedłem między drzwi, a ścianę. Gdzie jesteś?
Idę, idę już, idę, idę. A co jest?
Kurde.
Obiad?
Tak, już kolacja, kolacja już jest. Obiad to był u mnie na odcinku.
Kolacja?
No, ty gnoju, ty!
Proszę.
Granatem od razu na start. Jak tak możesz? Darmo zjadzie cholerny.
Idę na kolację już, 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 już. Przepraszam, nie było mnie. Kurde, tak słabo siadło to.
Ale pudło.
Uff.
Ała, co jest?
Ale siadło. Ale siadło teraz.
Spadam ze schodów. No spadam ze schodów, no! Psiajucha.
Czy ty wchodzisz po schodach?
Tak.
Kurde, gdzie ty jesteś? Łapaj tam.
I czemu? Czemu w ogóle mi strzeliło tak? Psiajucha. Wypadł.
<laughs> Jeszcze plus szyba, zbita. To idę po klucz. Co ty skaczesz?
Co jest w ogóle? Jak mi podbiło, widziałeś to?
Kurde, otworzyłem przypadkowo skrzynkę, nie?
No.
Ale tam w kuchni, tam nic nie ma nigdy chyba. Nie wiem, tak?
Nie, czasem jest. Ta.
Jest jakieś przejście. Pago, później.
Co? I pago później. Ty, dobra, skrótem szedłem.
Troluję tutaj.
Jak dostałem w ryj! Wstawaj. No jeszcze bierzesz coraz? Ty, nie, to jest oszustwo, ty.
Uh! Zostaw mnie! Ła, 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 ła.
Wypadł stąd.
Poczekaj, już idę.
No co jest z tą grą, ty? No zablokowałem się, nie mogę nic zrobić. No ej, no nie!
Nie wymyślaj! Porobiony.
Ja pierniczę, ale oszustwo to jest.
Ale tutaj się rozlało.
Ej, ej nie, no to jest oszustwo, no!
Gdzie to poleciało?
Ja pierniczę.
Szybko, mów mi. Na stół, dobra. Ła. Ła. Zabrałeś mi to? Zabrałeś mi to, czy co? Gdzie ty? Przecież ty tutaj nie celowałeś nawet. Co to ma być?
Celowałem.
Zostaw. Kurde, gdzie wywaliłeś ten, ten?
Kurde, szybciej.
Nie no, zdążył. Kurde. Jeszcze mi kopa da, nie? No, super. O.
Nara.
Ty to wrzuciłeś na górę tam? Ale menda.
Co?
Wrzuciłeś to na, na ten? Na szafkę, żebym nie mógł zdjąć.
Nie, nie wiem, nie, to niechcący.
To jest, kurde, na szafce, nie?
Kurde, co jest?
Szybko, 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 szybko.
Zbugowało się, no.
No nie, nie zabrałem tego. Co jest? Nie mogę zabrać. Szybko, szybko, szybko. Babcia!
Słucham. Ała! Co za gnój.
Gdzie to poleciało? Dobra, mam.
No kurde, no! Jaki ty jesteś cham!
Jest ostatnie, jest ostatnie uderzenie. Fu. Do sąsiada poleciałem!
Wypierdzielaj mi stąd. <laughs> Pozdrów! Pozdrów, Henia!
Kurde! Żeby nie zdążył nic łyknąć teraz.
Kurde.
Kurde, gdzie ty? Wracaj tutaj.
Nie jest dobrze.
Gdzie się skitrałeś, no? Leków szukasz.
No dwa H P mam, no. Kurde.
Czyżby na piętrze?
Nie. Leszku, wracaj tu. Cholera jasna.
Ty, no nie ma go. <laughs>
Ty, no nie jest dobrze ze mną.
Ty, dy, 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 dy.
Kurde no.
Co? Dobijam. Dobrze.
No nie no, jak mi dobił dziad, no! Kurde, już go miałem.
Dobrze jest, kurde. Ale ja, ja się zdziwię.
Schowałeś tymi drzwiami.
Zdążyłeś jakieś leki, ten?
Zdążyłem wypić, no były na półce obok, nie?
Aha. Ja mówię, dostał z tego i żyje?
Ja pierdzielę, no.
Dobra. Teraz zmiana.
Cholera jasna. Ale ciężko było, no.
Ciężko jest to, ale ciężko jest.
Ale to dlatego, że te, zablokowałeś mi tam w ogóle w drzwiach i nie mogłem nic zrobić. I ty mnie tam zabiłeś, obiłeś mi za sześćdziesiąt H P tam przecież.
No trochę tak, nie?
To było bezczelne.
Ale wiesz, to jest, z czym jest problem? To jednak dwie babcie powinny być, mi się wydaje.
No. Wiesz.
Dobra. Zmiana. Jedziemy.
Ale dwie babci to byłoby ciężko, bo to dwie babci to mogły sobie żonglować tym dzieciakiem wtedy.
<laughs> No niby tak, ale...
Kurde, ale nie, no przez to, że mi zablokowałeś tam.
Dobra, startuję.
Tylko, że wykorzystałeś bugi gry.
To nie był bóg gry, po prostu cię obijałem ciągle.
Hmm.
Ciężko się ruszyć jak...
Czekaj, ja teraz jestem grandson. Dobra.
Dobra, jedziemy.
Jeszcze nawet nie mogłem wstać wtedy.
Jest. Dobra.
No tyś wariacie, ty.
O, ale dostałem od ciebie też, kurde. Na łeb.
No. To bolało.
Gdzie tam idziesz? Wracaj!
Kurde, blade, ty to jesteś wariat jednak.
O nie, <laughs> skrzynkę otworzyłeś chyba.
Chyba tak. Chyba tak, Leszku. Uuu.
Co? Fikałem.
Zabolało, co? Zabolało troszeczkę chyba.
Czemu to nie działa? Gówno jedno, no. Ja pierdzielę. Uspokoisz się?
Masz. Masz, cholero jedna. Jej, tam zżerasz sobie, widzę.
Coś muszę. To nie działa. Chodź tutaj teraz.
Aha. Ty masz już dwa noże w głowie, bo zrobisz taki ostry piercing, powiem ci. Kurde.
No nie, kole, ile tych kluczy nazbierałeś?
No trochę ich było, nie? Kurde no. Wariat. Tym taserem.
Zostaw mnie, proszę, nie, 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 nie. Ała! O, jeszcze o szybę. To jest to, nie? To jest zabójcza broń. Już G G jest. Nie da rady. Nie, to już jak to się podniesie, to jest naprawdę ciężko.
G G! I masz, proszę bardzo, proszę bardzo.
Ale kurde, został mi ostatni do podlania.
No.
Ajajaj, ale ładnie, no tutaj...
No ja podlałem wszystkie.
Ty, a ja u ciebie? Ja już byłem na tym, na ogródku. W twoim.
A co tam miał ogródku trzeba zrobić?
A widzisz. Nigdy się nie dowiesz.
No właśnie. <laughs>
<laughs> No nic, słuchajcie. Jeżeli materiał wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich gierek. Napiszcie komentarz. Wbijajcie też do Izaka, bo tam też był pojedynek. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki bardzo, Izak. I do zobaczenia w kolejnej, kolejnym odcinku.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Cześć, cześć.
Cześć, cześć.